You got to let it go.
Dzień dobry, Bartuluś. Bartuś, dzień dobry.
Bartuś, chodź.
Gdzie ty tam poszedłeś, Bartuniu? Chodź, chodź. Przywitajmy się, chodź na rączkę. Nie mogę sięgnąć, zejdziesz do mnie?
Chodź. Chodź do mojej. Chodź. Nie chcę. Nie, nie.
Nie, przyjdzie do mojej, bo już widzę. Chodź, Bartuń, chodź. Nie, niuniu, obraziłeś się? Chodź.
O, ty piękny Bartuś.
No chodź, Bartulku.
Jest taki żółty tu na górze, a wtedy na dole.
Witamy się w nowym vlogu z naszym Bartulkiem.
Papugi są bardzo fajne,
Usiądź sobie, o.
ale ja bym nic nie chciała.
O.
On sobie gryzie.
Takiego tu mamy przyjaciela. Lilusia, lekcję robisz?
Poczekaj, też nie...
Nie, schowałam jego jedzonko. Ja montuję, Lila tutaj lekcję. Matysia lekcję w pokoju, my tu z Bartkiem sobie siedzimy.
O, jaki on jest.
A tam, moi drodzy, gotuję warzywa, bo dzisiaj będę robiła sałatkę jarzynową. Kto lubi sałatkę jarzynową?
Ja!
Łapeczka w górę. Łapeczka w górę, Bartuniu.
Chyba chcę się pobawić.
No, a zobacz, jak sobie fajnie chodzi.
Chcę
Pić mu się chciało. I mieszam właśnie i doprawiam sałatkę. Brakuje mi tylko natki pietruszki. Lila mi pomogła, więc szybko nam poszło. Ale zapomniałam nagrać przebitek. Dobra, teraz trzeba wstawić do lodówki, niech się przegryzie i w ładną salaterkę włożyć.
Zaczynamy. Zaczniemy od kilku ćwiczeń w pozycji stojącej, właściwie dwa. I słuchajcie, będziemy robić... Podąża za tym. I teraz słuchajcie, już nie ciągnę gumy. To jest bardzo trudne ćwiczenie. I jeszcze raz. Troszeczkę odchylamy się. To jest ćwiczenie, które skupia się na tej głębszej.
Super. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze.
Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Właśnie się wykąpałam, jestem po treningu i zobaczcie, co robi Bartuś. Bartuś przyleciał mi i usiadł na telefon. To oznacza nie czytaj, nie patrz w telefon, tylko zajmuj się mną. Kochaj mnie i wielb. No, Bartek, kochaj mnie i wielb, buzi.
A, ugryzł mnie. Nie wiem, jak mam go teraz zdjąć. O, idziesz na klatkę. O tak. Wiecie co? On ma także parę minut i znowu tu będzie. Normalnie za chwilę znowu tu będzie. Ja, jak widzicie, mam na sobie dresik. Pokazywałam go chyba w jednym z poprzednich vlogów. Założyłam do niego spodenki. Jest taka fajna pogoda, bo wiecie, nie jest ani gorąco, ani zimno. No i co? Muszę Wam coś powiedzieć. Muszę Wam coś powiedzieć, co już dziewczynki wiedzą. Możliwe, że po tytule tego filmu Wy już też wiecie. Więc jedziemy do Polski. Lecimy do Polski. Mieliśmy nie lecieć. Mówiłam Wam to wielokrotnie i uwierzcie mi, że naprawdę mieliśmy nie lecieć. Mamy tutaj sporo teraz rzeczy, różnych spraw na głowie. Bartuń. I po prostu mieliśmy naprawdę nie lecieć. Poza tym ta kwarantanna najpierw w Polsce była, potem w Anglii wprowadzili ją i to wszystko, wiecie, co psuło nasze plany. Więc stwierdziliśmy, że nie, dobra, odpuścimy jeden raz, pojedziemy może w innym okresie, albo może rodzina przyjedzie po wakacjach, bo też jakby komunia miała być we wrześniu, więc miała rodzina do nas przylecieć, ale słuchajcie, z komunią nadal jest... Co tam, Bartuniuś? Z komunią nadal jest nic nie wiadomo, nie mamy żadnej informacji, nie jest ani odwołana, ani nieodwołana, więc naprawdę lipa. Nie gryziemy kabelków, chodź. Chodź do cioci. Ale poczekaj, nie tak, no chodź. A on nie chce wcale. Chodź, Bartuniu, bo ja opowiadam coś. Chodź, będziesz vlogerem. Chodź. Chodź, wszyscy cię pokochają. No, będziesz taki ziomuś, vloger. O, chodź na ramię, chodź. Jak ci ściągnąć na ramię? Oj, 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 pomalutku. Nie dam rady go ściągnąć na ramię. No, ale w każdym bądź razie, moi drodzy, po prostu nie wiadomo dalej, co z komunią, czy będzie, czy nie będzie i kiedy będzie. Zdjęli kwarantannę dokładnie u nas, no, z tydzień temu powiedzmy, bo wcześniej kwarantanna miała być. I wtedy zaczęłam patrzeć ceny biletów i się trochę, wiecie, orientować, czy jednak nie polecieć z dziewczynkami, ponieważ one już naprawdę bardzo długo siedzą w domu i no jest to dla nich przykre. Chciałyby do dziadków, chciałyby się zobaczyć z rodziną, wiecie, trochę więcej na powietrzu poprzebywać i no myślę, że jest jakaś <laughs> szansa. On mi na komputer cały czas, słuchajcie. Więc szukałam biletów różnych i powiem Wam, że ceny potem jak ogłosili właśnie, że kwarantanna jest w UK zdjęta, to ceny tak skoczyły do góry, że w ciągu naprawdę doby o 300% poszły do góry, bo obserwowałam też chwilę wcześniej. No i stwierdziłam, że no niestety do Warszawy nie polecimy, bo jest bardzo w ogóle mało lotów jeszcze i z mojego miasta, wiecie, to nie jest Londyn, nie ma dużo lotów. Więc Jak ceny tak skoczyły, no to już odpuściłam, jakby mówię, dobra, jednak nie jedziemy, bo no masakra, słuchajcie, bo to jakoś tam 300 funtów za jedną osobę w jedną stronę. 240 ileś, później chyba jeszcze wyżej, 269 funtów, no to jest naprawdę bardzo dużo pieniążków, z 1300 zł za jedną osobę w jedną stronę, czyli za mnie na przykład za dziewczynki to było prawie 4000 w jedną stronę, no to słuchajcie, wolałabym poczekać i polecieć po wakacjach. Tutaj Wam z Bartusiem porozmawiamy, powiemy im, powiemy. No i tak wyszło, że w końcu zaczęłam szukać do innych miast w Polsce. Dzwoniliśmy się z dziadkiem, czy mógłby nas odebrać, bo jeśli dziadek by nas nie odebrał, no to jednak nie, chyba żebym lądowała w ciągu dnia, ale że lądowanie lotu, który znalazłam, jest w środku nocy, no to niestety z dziewczynkami ja lecę sama, nie odważyłabym się, wiecie, gdzieś tam zostawać. Więc dziadek powiedział, że po nas przyjedzie, no i wtedy kupiłam szybko bilety. Bilet powrotny już kupiłam z Modlina, więc już będę wracała normalnie. Ta cena była jeszcze przyzwoita, ale lecimy do innego miasta. Będziemy mieli dłuższą podróż, ale krótszą niż samochodem. No i najważniejsze, że jedziemy do Polski. Rano dzisiaj oznajmiłam dziewczynkom, że lecą do Polski, czego się nie spodziewały. Chodź, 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 chodź. Jeszcze będziesz montował filmy ze mną, jeszcze. No i po prostu lecimy. Pokażę Wam teraz, jak dziewczynkom powiedziałam o tym, że lecimy do Polski. Pokażę Wam jeszcze fragment z tego, jak dziewczynkom oznajmiliśmy, że lecimy do Polski na wakacje, czego się totalnie nie spodziewały, więc teraz jest ten moment. Dziewczynki, musimy Wam coś powiedzieć. To jest dosyć ważna wiadomość.
Bartek zostaje z nami.
Wiecie, że nie, Bartek nie zostaje. I chcemy Wam powiedzieć coś. Wiecie, że w tym roku niestety, ale na wakacje do Polski nie jedziemy, prawda? No to jedziemy.
Naprawdę?
Lecimy do Polski.
Za tydzień lecicie.
Naprawdę?
Lecicie ze mną do Polski w poniedziałek, bardzo późno.
Jedziemy do Polski!
Ze mną lecicie do Polski, ale nie lądujemy w Modlinie. I stamtąd w nocy odbierze nas dziadziuś. Także lecimy na inne lotnisko niż Modlin i będziemy jeszcze stamtąd musieli dojechać ze 4-5 godzin do domku. Ale lecimy do Polski na 3 tygodnie.
Jedziemy do Polski! Jedziemy do Polski! Nie, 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 nie.
To jest niespodzianka.
Wczoraj kupiliśmy? Przedwczoraj kupiliśmy chyba.
Przedwczoraj kupiliśmy bilety.
Czy wszyscy wiedzą?
Wylądujemy. Nikt jeszcze nie wie, dziadek wie Benek, bo musieliśmy go zapytać, czy przyjedzie po nas na to lotnisko.
Nikt nie wie. Dziadek Benek tylko wie.
Jakby po nas nie przyjechał, to byśmy nie polecieli.
Ale a czy babcia będzie wiedziała, że dziadek pójdzie do tego?
Babcia dzisiaj się dowie. Albo wczoraj już się dowiedziała.
Dzisiaj dziadek powie babci i dzisiaj się dowie babcia.
Jedziemy do Polski! Jedziemy do Polski! Nie wiedziałam.
Cieszycie się?
Bardzo, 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 bardzo!
No to super, że się.
Nie płacz, Matyś!
Spędzicie sobie trochę czasu tam przynajmniej, nie?
Zabieram się za robienie sernika. Dwa twarogi, to będzie taki niski sernik. Później oddzielę część masy i dodam kakao. Będę chciała, żeby ten sernik był taki trochę, wiecie, trochę kakaowy, trochę śmietankowy. Użyłam ksylitolu, wrzuciłam jajka, mascarpone, nie wiem co jeszcze. Myślę, że jeszcze tutaj dodałam aromat waniliowy, a tu już gotuję na obiad fasolki cały, cały garnek. Ja zjem z jakimś serem, pewnie żółtym, coś sobie wymyślę, a rodzinka możliwe, że zje z jajkiem i z ziemniaczkami. Były nam włosy, moi drodzy, a już myślałam, że nie przyjdą, bo firma mnie przeprosiła dzisiaj rano w mailu, że wysyła je dopiero i że z opóźnieniem, ale to chyba jednak nie chodziło o włosy, bo innych nie zamawiałam, albo jakiś błąd mieli, bo w sumie napisali, że włosy, a ja nie zamawiałam innych. No, aby włosy przyszły dokładnie tego dnia, w którym napisali, że będzie opóźnienie w przesyłce. Ciemniejszy trochę blond i szary, bo takie przesyłki mogłam dostać bardzo szybko.
Ja mam taki sam kolor prawie gdzieś tutaj na dole, blisko.
Tak, Mati ma taki sam, dokładnie. I zrobimy Lili, zobaczymy, może parę jeszcze Matysi zrobię.
No, a jakby było, że użyjesz jedną paczkę i wtedy tak jakby połowę jednej paczki jeszcze i tamtą paczkę z tymi różowymi i wtedy mi jeszcze zrobisz.
A i że, kochanie, tu chodzi bardziej o czas i o kręcenie.
O, wiem.
Hejka kochani, witam Was serdecznie, mamy nowy dzień. Mówiłam Wam, że jeszcze Ever Pretty przyśle mi dwie rzeczy i wczoraj przyszła do mnie paczka i trochę się zdołowałam, ponieważ rzeczy, które przyszły, są na mnie za duże i w rozmiarze nie takim, jakim zamawiałam. Słabe jest to trochę, ale pokażę Wam te rzeczy. Z tym, że mówię Wam, że jak będziecie zamawiali, czy chcieli zamówić, to z rozmiarówką może być naprawdę różnie. Ja prosiłam o strój w rozmiarze S, ósemka, różowy. Dostałam różowy, jest to w ten sposób strój. Górę przymierzyłam i ogólnie jest bardzo fajnie wykonana. Tu mi się troszeczkę tylko marszczyło, ale jest, no ten topik jest bardzo ładny i ten topik jeszcze powiedzmy jest na mnie w miarę dobry, mimo że to jest rozmiar L. Wiecie, no nie na tyle szeroki, żeby go już nigdy na przykład nie założyć. Ale spodnie no to już są totalnie, totalnie za duże. Wcześniej dostałam nie ten strój w rozmiarze M zamiast S, a teraz dostałam L-kę, czyli jeszcze gorzej. I powiem Wam, że no te spodnie są wielkie, no zobaczcie.
Ogólnie są różowe, no, normalne spodnie. One nie mają żadnych wzorków, nic się tu na nich szczególnie nie dzieje. Więc ten strój nie zostanie u mnie. A drugą rzecz, jaką sobie zamówiłam, na stronie kolor jest troszeczkę inny, ale jest to taka oto spódniczka, widzicie, falbaneczki. Można ją troszeczkę tak założyć z wyższym stanem. Jak ją kiedyś założę we vlogu, to na pewno Wam pokażę. Spódnica jest na mnie dobra, mimo że to jest rozmiar L, ale wiecie, to jest w gumkę, więc jakby okej. I do tego jest bluzeczka. Ciężko będzie ją zademonstrować, ponieważ ją się zakłada tak jakby... O, może Wam pokażę w ten sposób. I to jest ogólnie komplet. Później idą rękawy. <laughs> Tak, chciałam Wam szybko pokazać. A potem, o, tu ją wiążemy i mamy odkryte plecy. Ale ponieważ jest to rozmiar L, to wszystko wisi. I szkoda, bo bardzo fajny jest ten komplet i albo go przerobię, albo go po prostu komuś oddam, bo no niestety trochę jestem tym rozczarowana. My mamy poranek, ja się zbieram do treningu. Dziewczynki już się obudziły, Bartka słyszycie. Bartek sobie tam, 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 tam siedzi. Lilusia się ogarnia, zakłada skarpety. Matysia już w bluzie, nie widać jej prawie. Hej! Powiedz cześć, tak. Ach. No dobra, a ja się zbieram za dzisiaj tabatę. Ponieważ już niedługo wyjeżdżamy z dziewczynami, lecimy, jak wiecie, do Polski, muszę skoczyć do sklepu i kupić Liluni buciki. Chciałabym, żeby nie wzięła Adidasów, tylko właśnie takie bardziej trampki, które by pasowały jej do spodenek, do jakiejś sukieneczki czy spódniczki. Więc może dzisiaj nam się uda podjechać czy podejść do sklepu i kupić jej szybciutko buty. Ale powiem Wam, że tymczasem pogoda nie dopisuje, zaczęło padać, więc spacer raczej nie. Nie lubię takich dni, jak tak wiecie, pada od rana do wieczora, bo no ciężko się ruszyć nawet na spacer. Bartuś, słyszycie, jak Bartek dokazuje? A ja już po treningu wykąpana, oczywiście szczęśliwa, bo jak trening wykonany, to automatycznie poziom szczęścia, hormon szczęścia w organizmie się uaktywnia. I teraz muszę się zastanowić, co ja tu dzisiaj zjem. Dziewczynki jeszcze mają trochę szkołę. Ja Lili robię warkocze, zobaczcie już ile. Lila się zdecydowała i będzie miała, wczoraj już robiłam jej, ale jeszcze mi dużo zostało, ale myślę, że dzisiaj skończę. Zdecydowała się Lila i w sumie tata też mówił, zrób też Lili, zrób też Lili, więc zamówiłam dwa opakowania, tym razem mniej płaciłam, bo niecałe 7 funtów za opakowanie. Szybko do mnie dotarły, więc plus. I też zamawiałam na eBayu blond, który jest odrobinę ciemniejszy od Lili blondu. Matysia miała jaśniejszy ten blond, ale właśnie na ten jasny blond długo się czeka. A drugi kolor wzięłam szary, który na włosach wygląda jak taki, wiecie co, między niebieskim, srebrnym a szarym i jest to bardzo, bardzo ładny odcień.
Dzisiaj dalej będziemy sobie tutaj, wiecie, zaplatały te warkocze. Wczoraj Lila oglądała Ani. Ani, tak, Lilusiu oglądałyśmy w trakcie właśnie zaplatania, więc miała zajęcie. Bardzo fajna w ogóle bajka na Netflixie, polecamy. A Lila już do papuszki. Już z Lilą parę godzin temu skończyłyśmy zaplatanie warkoczyków. Zobaczcie, pod spodem ma Lila szare, bo blond nam się skończył. Pokaż ten spod spodu, bo tego nie widzisz. Ja ci zdejmę zaraz to, wiesz? O, zobaczcie, tak one wyglądają. Do góry trochę główka, bo chciałam pokazać, że tutaj poszły bardziej niebieskie. Lila się kąpała niedawno, obróć się już, kochanie, w moją stronę.
Jest mi zimno.
No właśnie, to założyła sobie ciepłą już piżamkę i ja jej tutaj te włosy wzięłam do góry. Dobra, teraz ci rozplączę i pokażemy, jak wyglądają rozpuszczone.
O, jest mi tak
I tak wygląda Lila w rozpuszczonych warkoczykach. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Troszeczkę jest ten kolor ciemniejszy niż Lili naturalny, ale wydaje mi się, że wygląda rewelacyjnie.
jest taki fajny, tak. O, głowa jest taka ciężka trochę.
Troszkę ciężkie, tak? Ty odczuwasz to?
Ale ja myślę, że mój ulubiony są te szare na pewno.
Te szaro-niebieskie, nie?
No, nie są takie szare, myślałam, że będzie taki grey czarny.
Nie jest taki właśnie ciemny.
Ale jest taki ładny niebieski, niebieski.
Czy jesteś zadowolona? I możesz pożegnać się już w tym vlogu?
No to kochani, musimy powiedzieć pa!
I do zobaczenia w kolejnym filmie!
Pa, kochani!